Czy Piotrek, ruszamy testowo tym pięknym samochodem? Powiedz mi coś na temat tego samochodu. Ile on ma, ile ma koni, co stanowi, że jest taki wyjątkowy.
Silnik 6,3 litra, moc 525 koni, 630 Nm i jak dobre sportowe auto 4,6 sekundy do setki.
O matko, to nieźle. 4,6, o Boże. Więc teraz będziemy jechali. Testowo sprawdzając. Po co, Piotrek, sprawdza się tak testowo samochód?
Czy są zachowane parametry auta przy pracy na gazie?
Okej. Czy teraz silnik pracuje już na gazie?
Na gazie, tak.
Dlatego, że był rozgrzany wcześniej, tak? Już go wyregulowałeś.
Tak, zgadza się.
A co teraz sprawdzasz?
Sprawdzam, czy zachowane są korekty względem mapy paliwowej auta.
One muszą być takie same?
Takie same muszą być jak przy pracy na benzynie.
Rozumiem, czyli w pewnym momencie, znaczy jeżeli te mapy obydwie są podobne, to rozumiem, że klient nie odczuwa różnicy pomiędzy jazdą na benzynie a na gazie.
Zgadza się. I nie ma żadnej możliwości zapalenia się lampki check engine lub tego typu przypadków.
Elegancko. Aha, czyli te dwie mapy muszą być ze sobą zbieżne.
Tak.
Super.
No to w skrócie mówiąc chodzi o skład mieszanki optymalny.
Dobra. Ale idealnie, silnik pracuje super, co? Cichusieńko, bez żadnych, prawda, drgań, czy nie wiem, jakichś takich niekomfortowych zachowań.
Tak, no to ten i tak jest głośniejszy, bo to jest inna wersja auta.
No. Niezłe. Czyli przy obciążeniu też wszystko elegancko silnik się, prawda?
Zgadza się.
Dobra, pytam jakby, wiesz, może nasi widzowie będą chcieli dowiedzieć się coś właśnie na temat jakby zasady działania tej instalacji, czy coś więcej. Co możesz powiedzieć? Co tutaj założyliśmy takiego? Co będzie w ten?
Zamontowana to jest instalacja BRC Plug and Drive na dwóch reduktorach. Ogólnie mówiąc, dwa reduktory, dwa zawory, odpowiednio zmodyfikowany wielozawor.
Muszą być dwa reduktory? A, czyli coś musieliśmy robić dodatkowego.
Tak, auto ma bardzo dużą moc i po prostu jest wymawem 525 koni.
No tak, ile? 500? Ojej. Mhm, świetnie.
Więc ma chwilowe zapotrzebowanie na paliwo bardzo wysokie i
Jeden reduktor by nie wydał, tak? Znaczy byłby za mały.
tak, za mały.
Super.
Nie zdążyłaby przepłynąć wystarczająca ilość gazu przez jedno urządzenie, żeby zasilić się.
A, czyli byłaby taka zawieszka, tak? Znaczy mógłby drgać, co by się mogło dziać?
Tak. Po prostu przełączyłby się na benzynę.
A, rozumiem, bo miałby za mało paliwa.
Za mało paliwa było.
Dobra. A dzięki temu, że są dwa reduktory, to samochód po prostu tak się działa w pełnym, dobra, w pełnym zakresie obrotów.
Działa w pełnym zakresie obrotów.
Dobra. Tacy laicy jak ja będą się mogli na ten temat więcej dowiedzieć. A że auto jest takie, że nie fantastycznie można poświęcić mu dużo czasu, no to możemy opowiadać. Co piknęło?
Przełączyliśmy teraz auto na benzynkę.
Tak. I teraz będziemy jechać na benzynie? Czy tylko na sekundeczkę, żeby sprawdzić, czy...
Nie, po prostu na chwilę, żeby sprawdzić tylko.
A. Żeby sprawdzić, czy nie ma problemu z przejściem z benzyny na gaz, tak?
Tak, zgadza się.
Dobra. Oj, czuć. Ale moc. I to już panu dziękujemy. Ja rozumiem, że <laughs> sprawdzenie sprawdzeniem, że tak powiem, dynamizm dynamizmem tego samochodu, ale dbając o mienie powierzone, prawda, naszych klientów,
Zgadza się. Klient sobie we własnym zakresie przetestuje w bardziej ekstremalnych warunkach.
posprawdza. Tak. No chyba że będzie nas chciał zabrać, no to chętnie potestujemy wraz z nim, tak?
Tak, zgadza się.
Dobra. Powiedz tak, jakbyś miał taki samochód, byłbyś szczęśliwy?
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak, tym bardziej jeżdżąc na gazie na pewno bym szczęśliwszy, bo benzyna tutaj znika w nim w mgnieniu oka.
I jak myślisz, ile on spala na setkę benzyny?
No pewnie
Ale tak przy cięższej nóżce, nie leciutkiej.
koło 18 litrów.
O, 18 litrów, strasznie dużo. No to pewnie ze 20 gazu, tak?
Tak, prawdopodobnie gazu będzie gdzieś koło 20 litrów, więc tutaj jest bardzo...
No to oszczędność jest ogromna. A przyjemność z jazdy?
Teraz się można cieszyć po prostu z jazdy, tak?
No właśnie.
Bo wiadomo, że tak po kieszeni nie...
Ty, taką bryką to ja ci dziękuję. Coś pięknego. Także Piotrze, dziękujemy za wspólną przejażdżkę, informacje i następnego razu fajnego. Na razie.